Dobra, no i jestem oczywiście sam w domu, bez nikogo. Sobie tam coś oglądam na YouTubie. Już trochę ciemno, no ale jak to zwykle ja siedzę do tej pory. Fajne domki są naprzeciwko. W sumie. A to ten pokój, gdzie była Ibra Piesełka. Łóżko moje. To było Ibra Pieseła nawet. Trochę sobie zmieniłem. No trochę tu mebli zmieniłem. Tutaj teraz tak to wygląda. Sobie wyjdę. Może na chwilę. Nie, trochę zimno w sumie mam bluzę, ale co tam. Fajne są widoki. Widzę tam garaż na lewo. Znaczy to jest akurat nudny widok, ten garaż. Na prawo co ja widzę? Samolot na przykład, wulkan widzę na prawo. Inne domki. Mączkarnię mogę widzieć nawet. Nic nie ma. O, sobie usiądę. Okej. Jakieś auto tu się zatrzymało. Aha, ktoś idzie do mnie. Dobra, otworzę mu. No i już jaranek. Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Kim pan jest?
O, z domu mnie wyrzuciło.
Dobrze, kim pan jest?
Jestem Poxy.
Poczekaj pan.
Krew, krew.
Kim pan jest?
Poxy nazywam się.
Ale no i skąd pan jest? Co pana tu sprowadza?
Ja dowiedziałem się, że coś się podobno stało z Striker Dodge'em, więc przyszłem.
No tak, czyli Ibra Piesełem.
Będę pracował za Striker Dodge'a.
Ale kim pan jest, żeby mieć takie pozwolenie?
No, nazywam się Poxy.
Dobrze, ale Ibra Pieseł zna pana?
Nie zna, ale ja go znam.
No to kto to jest?
Striker Dodge?
No tak, no ale co on takiego robi, powiedz może. A w sumie to ty wiesz, że pracuje w policji. No dobra, no ale...
Skąd wiesz, kim on jest?
No. No, widziałem go.
Nie.
Jak jechał sobie, jak uciekał przed tobą Camaro w takim białym,
Poczekaj, poczekaj, stój, stój, stój.
no, jak krowa wyglądał. Znaczy takie Camaro w...
Czy ty nas podglądałeś?
Nie, po prostu ja sobie jechałem powolutku, nagle widzę Camaro, które pędzi.
A skąd wiesz, że tu mieszkam? Akurat?
No nic, sobie szukałem, patrzyłem sobie na domki, nagle zobaczyłem Striker Husky podłogoty.
No to... Dobrze, no to szefowi napiszę na Messengerze.
To ty tu kino masz?
Dobra, szef się zgodził. Nie, to nie jest kino, taki telewizor kupiłem. A ty byłeś na pogrzebie Ibra Pieseła?
Nie, nie byłem, bo to daleko.
Czy byłeś, ale w innym dniu?
To jest daleko, bo ja w Bloxburgu mieszkam.
A, no to nie wiem, bo jak się płynie, tam jest taka, no takie jeziorko, morze. No to jak się płynie lewo, to jest Livetopia, prawo Brookhaven, a jak tak prosto się płynie, to jest Bloxburg. No to nie aż tak daleko, ale no.
Aha.
I Ibra Pieseł właśnie się tam utopił, bo chciał do Brookhaven. No to ogółem tak to działa.
Ej. Ty, ktoś dzwoni do mnie, poczekaj.
Okej. No okej, czyli jakiś taki typ, co lubi Ibra Pieseła, mnie odwiedził. Nie no, fajne widoki naprawdę. Ten wulkan niedługo wybuchnie pewnie. Już tak z niego tak dym leci. Tutaj coś muszę sobie kupić, żeby postawić jakieś laptopy dla gości czy coś. Nie wiem, ale szkoda, że Ibra Pieseł odszedł, no ale ja mu mówiłem, że utopisz się w tej wodzie. Nic nie brał do jedzenia, nie wiem, czy on się utopił, czy co. Ale... Niestety.
No dobra, dobra. Gdzie ty jesteś?
No tu jestem, panie... Jak pan się nazywa? Bo już zapomniałem.
Co, coś porobimy?
Jak się nazywasz? Bo już zapomniałem.
Foxy.
Foxy?
Tak.
Okej.
Czasami nawet swoje imię zapominam.
No.
No, niedługo już jedziemy. Dobra, chodź, jedziemy, bo mamy tylko kilka minut. Mamy 30 minut.
Ale na co?
Żeby zdążyć do pracy. A, auto mi odholowali.
Do jakiej pracy idziemy?
Do policji. Jedziemy twoim
Ładnie autem zaparkowałem?
Ech. No tak, no to... I się spóźniliśmy.
Co?
Szybko, coś z tym autem trzeba zrobić, poczekaj. Ło! Dobra, wsiadaj.
I profesor raz mnie nauczył takiej rzeczy.
Jaki?
Oj, powiedzieć ci największy sekret Ibra Pieseła?
No.
Nie wiem, czy nawet mogę to mówić, co on robi.
No zginął już przecież. Zabrałem jego kasę, bo...
Jak jeszcze żył, to powiem ci później, co się z nim stało, okej? I co robił, jak go nie było.
No okej. Dobra, jedziemy, już jesteśmy...
On robił naprawdę coś bardzo złego.
A co robił? Możesz mi powiedzieć?
Nie wiem, czy nie mogę powiedzieć,
Czemu?
bo to bardzo złe było.
No. Mów, no już przecież i tak nie żyje. Dobra, chodź, idziemy. No to co zrobił?
Dobra.
A to co?
Znowu
No, co zrobił?
praca cały czas jest, ale w policji jeszcze nie pracowałem akurat. I profesor dużo razy pracował i cały czas odchodził.
No. W ogóle gdzie ty wcześniej?
Dlaczego tu mam pobrane? Dlaczego tu mam pobranego Robloxa i Friday Night Funkin'?
Bo tak trafiłeś, że akurat to jest komputer Ibra Pieseła. A gdzie wcześniej
Wejdę do Robloxa. Zobaczę jego konto.
Okej, gdzie w ogóle ty wcześniej pracowałeś? W innym mieście tam.
Ja w Bloxburgu byłem, pracowałem.
A jako kto pracowałeś?
No, pracowałem w takiej... Wybrałem najdroższą pracę, czyli że trzeba jeździć z pizzą.
No to tam jest chyba... No to jest bardzo droga taka praca, no nie?
Ty! On ma Robuxy. Poczekaj, o. No.
Ile on ma tych robuxów? No.
Ty ma 154 Robuxy. Robimy coś?
No.
Jest...
Przebierz go, że umarł. Ech.
Dobra, przebiorę go za takiego hakera.
No okej. No to ja już wam dziękuję i to by było na tyle i cześć.